Elo, jesteśmy w szatni, właśnie jeszcze nikogo nie ma, przyjechaliśmy troszeczkę szybciej. Sam jeszcze nie wiem, jak wygląda sala, zaraz pójdziemy, zobaczymy oktagon, jak jest rozstawiony, jak jest duży, jak to wszystko jest zrobione. Przy okazji jeszcze chciałem zaprosić Was na Puchar Polski Północnej w MMA. Odbędzie się 11 maja w Gdyni. Zapraszam wszystkich serdecznie. Można wystartować, można patrzeć na pierwsze walki wielu zawodników. Chodźcie, idziemy zobaczyć, jak wygląda sytuacja na sali. Robi wrażenie, co? Jak wszystkie bilety będą wykupione, to jest petarda. Dzień dobry. Oktagon zobaczyć. Trzeba. Mały troszeczkę według mnie, ale fajnie, fajnie. Będzie ogień na pewno. Zobaczcie, hala duża, w nocy rozkładali oktagon. Wyrobili się w jedną noc. Są maty. Będzie fajnie na pewno. Zapraszam na walkę, czekajcie.